Siema, tutaj ja, Radojones. Dzisiaj, jeśli chodzi o Hot Wheelsy, to będzie taki film pogadankowy, więc co chcę w najbliższym czasie zdobyć. Więc jeśli chodzi o Case E, to tak naprawdę ja już uzupełniłem. Oczywiście nie mam Super Treasure Hunta. Treasure Hunta też mi się dalej niestety nie udało zdobyć. Tego Treasure Hunta myślę, że za jakiś czas jak najbardziej bez problemu będzie, tak samo jak z Pedal Driverem, którego już widziałem z 3 razy, coś takiego. Czy tak samo jak z Mailetitem, którego z 4 razy widziałem, więc tam żadnego problemu myślę, żeby tego Treasure Hunta mieć. No, Super Treasure Huntem już jest większy problem, a to jest naprawdę fajne STH. To jest taki Aston Martin, tyle że ten złoty, prawda? Ja już nie mam tego żółtego w mainie, ponieważ już go dałem temu siostrzeńcowi ogólnie. Ale no, ogólnie to... Ogólnie co mam w planach? No, chcę zdecydowanie tego Williamsa znaleźć. Dalej niestety Williamsa nie znalazłem i to jest aktualnie taki, jeśli chodzi o Case E, jedyny model, na którym mi zależy, ponieważ wszystkie inne mam. Mam pełną świadomość tego, że to jest dokładnie ten sam model, co ten bolid Red Bulla, ten sam odlew, ale mimo wszystko dalej bardzo bym chciał mieć tego Williamsa. Chodzi o Case F. Treasure Hunt, Super Treasure Hunt i nic więcej do szczęścia mi nie jest potrzebne. Mam przede wszystkim właśnie takie oto BMW 2002, więc fajnie, że to mi się udało znaleźć. To jest jak najbardziej spoko. Chodzi o Case G, który już w Polsce jak najbardziej jest. Jest on przede wszystkim w sklepach takich jak Carrefour. Ja czekam, jak on już będzie na przykład w takim Pepco, prawda? No to przede wszystkim zależy mi na tym El Camino, które naprawdę mi się podoba. To El Camino też jest spoko, ale tamto z case'u G myślę, że jest jeszcze lepsze. A tym Mustang Shelby GT500 też naprawdę bardzo fajny model. To też jest naprawdę fajny main, w tym momencie widzicie na ekranie. I oczywiście Bentley, to też jest naprawdę bardzo, bardzo fajny model. I oczywiście Datsun 240Z, tutaj mam oczywiście tego Nissana Fairlady Z, ale mimo wszystko tego maina myślę, że też kupię. Oczywiście też ten Skyline jest fajny, prawda? Tutaj mam natomiast tego Skyline'a, który myślę, że prezentuje się znacznie lepiej od tamtego, który tam występuje. Tamta kalkomania mi w ogóle nie pasuje. Nie wiem jak wam. Oczywiście wiadomo, też chciałbym Super Treasure Hunta czy Treasure Hunta. Dakara mam, więc jak już to tylko w Super Treasure Huncie bym kupił. Ten Dakar myślę, że się prezentuje lepiej w tej kolorystyce z tamtego roku. No i jeszcze zapomniałem wspomnieć, teraz tak sobie <laughs> podczas montowania, o takim właśnie, którego w tym momencie widzicie, tym Merkury.
On to jest też bardzo fajny model, na pewno jak ten case będzie, to sobie tego Merkurego też kupię, bo ja bardzo lubię ogólnie amerykańskie samochody. Case H, jeśli się nie mylę, go chyba jeszcze w Polsce nie ma. No chyba nie, ale nie jestem oczywiście w 100% pewny. Tam mi przede wszystkim zależy na tym Viperze, bo to jest naprawdę fajny Viper. Jego mam Vipera przykładowo też takiego i tę premkę mam tak Vipera, to są naprawdę fajne modele. A jak wiecie, ja bardzo lubię Dodge'a Vipera, więc mnie to po prostu cieszy. Poza tym BMW, no bo BMW w kolekcji zawsze spoko, jak najbardziej. Uważam, że w Polsce to dosyć mocno przereklamowana marka, ale że to są złe wozy, na pewno powiedzieć nie można. Wiadomo, Treasure Hunt, Super Treasure Hunt, no ten Super Treasure Hunt już jest troszeczkę beznadziejny, ponieważ jest on kosmosem, ale kupię chyba mimo wszystko tego kosmosa, żeby mieć całą kolekcję Mustang 60, bo to jest naprawdę super kolekcja, więc mimo wszystko będę zmuszony, żeby kupić tego kosmosa. Nie chcę, <laughs> ale muszę, bo chcę mieć po prostu tę kolekcję 5 na 5. Case'a J to na pewno będzie to Ferrari i to jest naprawdę mocny model, ponieważ naprawdę sporo czasu już Ferrari w Hot Wheelsach nie było. To będzie naprawdę spore zainteresowanie. Nie zdziwię się, jak to będzie większe zainteresowanie niż na tego Mercedesa 500e, bo na to było naprawdę spore zainteresowanie, ale myślę, że Ferrari na pewno przebije tego Mercedesa tak ogólnie. Poza tym oczywiście Renault z silnikiem Formuły 1, co ciekawe, ten samochód nawet nie jest dopuszczony do ruchu drogowego. To jest bardzo ciekawy samochód i na to, że to jest ciekawy samochód, na pewno zagości w mojej kolekcji, jeśli go znajdę. Poza tym ten Dodge Challenger, ja już mam oczywiście Challengera z tego roku, ale tamten Challenger też prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. I jeszcze Mustang jest mega fajny, też bardzo fajny, na pewno go kupię. Jeśli się nie mylę, on jest albo z Mustang 60, albo Muscle Mania, tu będzie oczywiście na ekranie. No i tak to w sumie wygląda. Jeszcze bardzo chciałbym z tego case'a J Treasure Hunta. Mimo że to elektryk, to nie jest to kosmos. Tak, to jest bardzo fajna rzecz, że Treasure Huntem nie jest kosmos. Super Treasure Hunt natomiast jest taki sobie, mimo że lubię korwety. Wiecie, że ja bardzo lubię amerykańską motoryzację i trochę tych korwet w kolekcji jak najbardziej mam. No to ja tego z STH nie będę bronić, mi się po prostu nie podoba. Poza tym to będzie też SEC, jak mnie dobrze znacie, ja nie jestem fanem kupowania ogólnie różnych wersji samochodów, a tym bardziej jak jeszcze się praktycznie niczym nie różnią. Ale jednak mimo wszystko Seka chciałbym mieć i jeszcze jak się uda, to na pewno sobie kupię drugiego, żeby mieć takiego Seka w luzaku. Poza tym bolid Formuły 1 Mercedesa i tu sprawa wygląda tak samo jak w przypadku Williamsa. To jest ten sam odlew co Red Bull.
Ale mimo wszystko i tak chcę mieć go. Gdybym miał tego Treasure Hunta Honda City, to myślę, że bym kupił też ten motocykl Hondy, ponieważ jeśli się nie mylę, to jest to ten motocykl, który właśnie był w bagażniku Hondy City. To był bardzo ciekawy samochód i właśnie, jeśli się nie mylę, to tak to właśnie się prezentowało, więc gdybym miał tego Treasure Hunta, wtedy bym na pewno kupił sobie ten motocykl na ten, co był w bagażniku Hondy City. Jeśli chodzi o tam kolekcjonowanie półpremek, to myślę, że uzupełnię całą tę kolekcję, co ma nadchodzić, z tymi BM-kami, bo to myślę, że naprawdę fajne samochody są. Jeszcze ma się pojawić nowa kolekcja Hot Wheels Silver półpremek, która będzie nazywać się National Icons i tam będzie takie fajne Porsche 911. Więc myślę, że z tej kolekcji kupię sobie te Porsche, bo ono jest naprawdę fajne. W przypadku tego setu Hybrid Speed chyba sobie wezmę Porsche Panamerę i McLarena P1. Też być nowy set Szybkich i Wściekłych, który w tym momencie widzicie na ekranie. No i ja myślę, że z tego wezmę sobie Bugatti Veyrona. Więc takie ja mam plany na przyszłość, tego co myślę, że w przyszłości na co będę głównie polować. No i to tyle. Zostaw lajka pod tym filmem, napisz tam na dole w komentarzu, co o tym sądzisz. Zostaw suba wraz z dzwoneczkiem na moim kanale, wtedy będziesz otrzymywać powiadomienia o większości filmów, które pojawią się na tym kanale. A tych filmów naprawdę całkiem sporo wrzucam, więc polecam patrzeć kanał. Miłego dnia lub nocy życzę i to tyle. Nara!